Cześć, tu Hikomikos. Właśnie dostałem paczkę od Pokemon Shop kropka p l. Ostatnio był otwierany Booster Box, a dzisiaj jeszcze jeden Elite Trainer Box, także oglądajcie. Elite Trainer Box Silver Tempest. No i to jest już ten boksik. E, w środku, tak jak wcześniej, instrukcja, wiadomo jakie karty. W ogóle jeszcze zauważyłem, że ten Unown jest bardzo ładny. Jego również bym chciał do mojej kolekcji kart. E, też jest taki alternatywny artwork tutaj. Gdzieś na końcu tu jest Unown V. I ten Reshiram V bardzo mi przypomina tego Reshirama, którego mieliśmy w serii Czerń i Biel, mianowicie tego. Dostała ta karta ocenę dziewiątkę, a to dlatego, że ja kiedyś tę kartę chyba kupiłem od kogoś na eBayu, więc może dlatego, że nie była w stanie idealnym, e, dostała dziewiątkę, bo sam ją gradowałem. A jeśli wy chcielibyście wysłać karty do P S A, macie linki w opisie. Ten alternatywny artwork mi się jeszcze podoba. Także polujemy, polujemy. Co dzisiaj wydropimy. Okej. O, bałagan zrobiłem. A na pokemon shop kropka p l mamy bardzo ciekawe rzeczy. Na przykład preorder Crown Zenith dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, Crown Zenith V MAX Pikachu sto dwadzieścia dziewięć złotych, Mokutiny trzy sztuki dwieście czterdzieści dziewięć złotych, Morpeko V-Union z Playmatą sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, Silver Tempest dwa razy Tripack dziewięćdziesiąt pięć złotych, Preorder V-Union Boxa Virizion siedemdziesiąt dziewięć złotych, a reszta wyprzedane. Widzicie, jak się to wszystko wyprzedaje. A właśnie, jest też opcja wyślij do P S A. Jak chcecie mieć zgradowane karty, na przykład wysyłając polskiego Pikachu, możecie go dostać potem zgradowanego w P S A. Cena wysyłki jednej karty to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z kodem Hikomikos chyba coś tam dostaniecie, e, zniżkę jakąś. Nie pamiętam już, jak to działało. To samo. Paczka ko-, koszulek, paczka, paczka kostek. Bardzo lubię te kostki, więc one zostają u mnie, słuchajcie. Bardzo mi się podoba ten kolor. Mm, boosterki Silver Tempest do góry nogami. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zapraszam na on.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
Te mogę Wam rozdać na giveawayach. W sumie ja bardzo dużo rzeczy mam na rozdanie. Takie, że na przykład wystarczy, że za wysyłkę zapłacicie, to dostaniecie parę fajnych rzeczy ode mnie. A dzisiaj zrobimy nieco inaczej, bo odpakujemy taki jeden booster. Cyk. Drugi booster. Nie wiem, czy ktoś tak robił na polskim YouTube, że otwierał w taki sposób boostery. Dajcie znać. Trzeci booster. Haha. Zaoszczędzimy czasu. Watch time'u może nie będzie za dużo. Czwarty booster. Ale ja szybciej otworzę tego booster boxa. Nie booster boxa, tylko Elite Trainer boxa.
O. Okej. Szósty. Siódmy. Okej. I ósmy. Dawaj. Okej. Mamy osiem boosterów, ale na live'ach rozdajemy kodziki. No i teraz Spinarak, Ralts, Croagunk, Solosis, Trainer Gallery, ale słodziak, od razu zaraz powędruje do folijki. Terrakion Holo, Relicanth, Radiant Tsareena, Virizion Rare, Energia, Jynx, Toxapex. Kolejny booster Rotom, Baniri, Dreepy, Panpi, L G M, Morp. Jeszcze jedna paczka. Misdreavus, Wailmer, Murkrow, Emolga, Meditite, Fletchinder, Lugia V! I od razu Rockruffa również. No gdzie ta Lugia? No na pokemon shop kropka p l. Jeszcze ostatni boosterek został. Growlithe, Klink, Wailmer, Dratini, Feebas, Zubat, Rivers, Unown V. O! A, a widzę, że ostatnie boosterki zostały najlepsze na koniec. Nie wiem, czy to się nagrało. Może nagrajmy jeszcze raz. No to tak, co czwarty boosterek coś dobrego skrywa. Dajcie znać, co wytrafiliście z... Dzięki pokemon shop kropka p l za przesłanie mi tych boosterków na opening. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, cześć.